Drogi słuchaczu, droga słuchaczko. A może na jakiś czas przestaniesz mnie słuchać? Zamiast tego możesz mnie poczytać. Właśnie skończyłem pisać książkę Światy lękowe. Żeby ją zamówić, wejdź na stronę światy lękowe kropka p l. Dzień dobry, nazywam się Mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez paszportu to podcast o otaczającym nas świecie. Często bardzo skomplikowanym. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Po drugiej stronie Kacper Kita z portalu Nowy Ład. Zapraszam serdecznie również do subskrypcji kolegów. Kłaniam się nisko. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o relacjach francusko-izraelskich, ale zanim też przejdziemy do spraw współczesnych w związku z wydarzeniami na Bliskim Wschodzie, chciałbym zapytać może o te lata ubiegłe, może lekko o historii, bo rzeczywiście te relacje przeszły przez kilka etapów. Tam było, były momenty bardzo bliskiej współpracy, po ochłodzenie stosunków, bo i zmiany politycznej, i geopolitycznej. Po drugiej wojnie światowej, w szczególności w latach pięćdziesiątych, chyba Francja i Izrael były bliskimi sojusznikami, bo i Francja dostarczała broń Izraelowi, wspierała rozwój przemysłu zbrojeniowego, no ale tutaj kulminacją chyba była ten kryzys sueski w pięćdziesiątym szóstym roku, gdzie tutaj z Wielką Brytanią, Izraelem nawet próbowano odzyskać kontrolę nad kanałem Sueskim. Przepraszam, że tak się dopytuję, Kacprze, ale to jest bardzo ciekawe w związku, żeby trochę popatrzeć na to, jak to było.
Widzę, Mateuszu, że jednak zaprosiłeś mnie, ale to ty będziesz o tym opowiadał. <laughs> A mówiąc, mówiąc poważnie, rzeczywiście relacje francusko-izraelskie tak naprawdę od powstania Izraela przechodziły bardzo różne etapy, ponieważ też Francja zawsze starała się utrzymać pewną równowagę między relacjami z Izraelem oraz, oraz relacjami ze światem arabskim, które z wielu przyczyn są dla Francji ważne, ale też po prostu wewnątrz samej Francji różne czynniki przeważały raz w jednym, raz w drugim kierunku.
<laughs>
Sam Izrael, co ciekawe, Francja uznała dopiero w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, więc prawie rok po, po ogłoszeniu deklaracji niepodległości, co było wywołane brakiem pewności co do tego, jak Izrael będzie odnosił się chociażby do tamtejszych chrześcijan, czy, ale, ale też posiadłości należących do, do, Fran- do Francji. Mieliśmy później rzeczywiście stopniowo, stopniowe zacieśnianie tych relacji w latach pięćdziesiątych, tak jak mówiłeś, wspólną interwencję w kanale, w kanale Sueskim, tylko no interwencję nieudaną, tak?
To znaczy no Francja i Wielka Brytania swoich celów nie osiągnęły. No Izrael o tyle, że zademonstrował pewną siłę. Izrael zresztą wtedy z perspektywy francuskiej pokazał się jako państwo rzeczywiście sprawne, to znaczy państwo, które, które no, wywiązało się ze swoich zobowiązań i które rzeczywiście żołnierze izraelscy radzili sobie na polu walki. Pod tym względem Izrael trochę Francuzom zaimponował wówczas i mieliśmy przez kolejne lata rzeczywiście dość dobre te relacje, tak jak mówiłeś, wsparcie, Izra- wsparcie Francji dla, dla izraelskiego przemysłu, sprzedaż, sprzedaż broni, też, też, też relacje polityczne, ale też po prostu ludzkie, no bo Francja była, była krajem, w którym w Europie Zachodniej, w którym po prostu było najwięcej Żydów po drugiej wojnie światowej cały czas, więc też te, te więzi były i są do dzisiaj czysto ro-, rodzinne, ludzkie, społeczne. Później z kolei pewnym takim negatywnym przełomem, czy negatywnym zwrotem był sześćdziesiąty siódmy rok, kiedy Izrael wbrew naciskom francuskim zdecydował się na wojnę sześciodniową, tak? Dzięki której Izrael odzyskał, e, odzyskał między innymi Jerozolimę Wschodnią, tak? Czyli to, to najważniejszą mm, dla Żydów część ze Wzgórzem Świątynnym i tak dalej, no i sporo innych, sporo innych terytoriów. Mamy te, no zresztą do dzisiaj mamy spór o to, prawda? Mamy to, czy, czy, czy mówimy tutaj o terytoriach okupowanych, czy, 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 czy Izrael ma prawo te granice po sześćdziesiątym siódmym roku przesunięte na swoją korzyść uznawać za swoje.
Mhm.
No i Francuzi wówczas też to krytycznie odebrali. Mamy słynne słowa generała de Gaulle'a o tym, że, które no niektórzy, niektórzy wręcz nazywali antysemickimi, że Żydzi pokazali się po raz kolejny, że są tym, czym są, są narodem elitarnym, pewnym siebie i dominującym, który chciał za wszelką cenę właśnie odzyskać Jerozolimę, nie przejmując się zdaniem swoich sojuszników, nie przejmując się też relacjami ze światem arabskim, co z jednej strony moim zdaniem świadczyło raczej o tym, że Izrael no, pokazał po raz kolejny, tak jak to dzisiaj trochę pokazuje, że jest państwem, które zdecydowanie stawia swój narodowy interes na pierwszym miejscu i, i stawia inne państwa przed faktami dokonanymi. No i to z jednej strony było wówczas dla Francuzów czymś, czymś źle przez nich odbieranym, no bo to zresztą de Gaulle nałożył embargo wówczas na sprzedaż, na, na sprzedaż broni do Izraela. No i niewątpliwie było to problematyczne z punktu widzenia utrzymania przez, przez Francję dobrych relacji i z Izraelem, i z, kraje, i z krajami arabskimi. Potem był etap, że bardziej stawiano na te kraje arabskie. Natomiast, natomiast niewątpliwie to też jakby pokazywało, tak jak wiele, wiele różnych późniejszych działań Izraela na przestrzeni dekad, że samo powstanie Izraela tak naprawdę wynikało w dużej mierze z tego, że Izraelczycy byli gotowi bardzo daleko idące swoje cele, które wielu wydawały się trudne do realizacji, rzeczywiście starać się starać się zrealizować, czasami używając do tego bezwzględnych metod, ale, ale niewątpliwie wymagających też, też odwagi, podjęcia ryzyka i tak dalej. No i współcześnie, e, współcześnie te relacje też różnie się kształtowały za różnych prezydentów, za prezydenturę Emmanuela Macrona, która, która no trwała od dwa tysiące siedemnastego roku, już siedem i pół, siedem i pół roku.
Mhm.
No też, też one były różne. Macron zaczął od tego, że, że zaprosił premiera Netanyahu na, na upamiętnienie deportacji Żydów podczas drugiej wojny światowej z Francji. Po raz pierwszy premiera Izraela na, zaproszono na taką uroczystość i wówczas mówił o konieczności walki z antysemityzmem i tak dalej, chociaż z drugiej strony mówił również o konieczności dążenia do, dążenia do, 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 do rozwiązania dwupaństwowego. Tak? Francja zawsze opowiadała się za rozwiązaniem dwupaństwowym, za stworzeniem, za stworzeniem państwa palestyńskiego obok państwa żydowskiego. No i z jednej strony Macron stara się, starał się i stara się nadal utrzymywać taką równowagę, to jest dla Macrona en même temps w tym samym czasie, tak samo jak to robi w polityce wewnętrznej, tak samo robi to w polityce zagranicznej względem Amerykanów i Chińczyków. Podobnie wygląda to względem Izraela. No ale jak popatrzymy na liczby, no to Francja tak naprawdę jest dzisiaj dużo mocniej związana z, z krajami arabskimi niż z Izraelem, tak? Dla, dla przykładu aż dziewiętnaście procent francuskiego eksportu broni w ostatnich pięciu latach szło do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, dziesięć procent do Egiptu, dziewięć procent do Kataru, osiem procent do Arabii Saudyjskiej, czyli jak sobie to, jak sobie to dodamy, no to czterdzieści sześć procent idzie do pobliskich krajów, do tych pobliskich czterech krajów arabskich, do Izraela tylko zero przecinek dwa procent, tak? Więc bardzo mało do, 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 do Izraela. Co więcej, jak popatrzymy sobie na deklaracje polityczne, no to też od, od siódmego, od siódmego października, od ataku Hamasu, najpierw Macron bardzo tak zdecydowanie przyleciał do Jerozolimy, mówił, że potrzebna jest międzynarodowa koalicja na rzecz Izraela, a już po miesiącu w listopadzie mówił w wywiadzie dla B B C, że Izrael powinien, cytat, przestać bombardować i zabijać cywili, dzieci, kobiety i osoby starsze. Nie ma ku temu żadnego powodu i uzasadnienia dla własnego bezpieczeństwa w średniej i długiej perspektywie. Izrael powinien uznać, że każde życie ludzkie się liczy. Z drugiej strony przez kolejne miesiące Macron nie chciał się, czy rząd francuski nie chciał się całkowicie wycofać z jakich, jak, jakiejkolwiek wysyłki broni dla Izraela. Dopiero w osta-, mimo tego, że w tej sprawie protestowała mocno lewica, mieliśmy między innymi list stu piętnastu parlamentarzystów lewicy, którzy, którzy podpisało list do prezydenta, wzywając go do zaprzestania wysyłania Izraelowi czegokolwiek, włącznie z bronią przeznaczoną na reeksport, którą oskarżano, że, że Izrael w praktyce, w praktyce wykorzystuje rzeczywiście również przeciwko cywilom w strefie Gazy.
jak do, do, donosił chociażby portal Disclose. Natomiast no, w, w ostatnich tygodniach znów Macron się zaangażował no, w krytykę Izraela, tak? Powiedział, że wezwał, nie, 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 nie tylko mówiąc o swoim własnym kraju, ale wezwał państwa zachodnie do tego, żeby zaprzestały wysyłki broni dla Izraela, mówiąc, że jest to jedyny środek nacisku na Izrael, żeby doprowadzić do, do pokoju. Więc bardzo daleko idąca deklaracja, za którą Netanyahu go bardzo z kolei ostro mu odpowiedział, mówiąc, że Macron okrywa się hańbą, że tutaj Izrael walczy o bezpieczeństwo również, również Europy i tak dalej.
Mhm. Jakie polityki chcieliby sami Francuzi? Czy też były widoczne jakieś protesty na ulicach francuskich miast w związku z tą polityką Izraela?
Francuzi są tutaj dość podzieleni, to znaczy z jednej strony, jak popatrzymy sobie na, jak popatrzymy sobie na sondaże, no to sympatie są, Francuzów są dość podzielone. No my mieliśmy chociażby sondaż, sondaż I F O P sprzed kilku tygodni, no to trzydzieści procent Francuzów deklaruje sympatię dla Izraela, piętnaście procent antypatię, pięćdziesiąt pięć procent ani sympatię, ani antypatię. A autonomii palestyńskiej osiemnaście procent deklaruje sympatię, cztery procent dla Hamasu, więc Francuzi nie jest tak, że oni żyją tym konfliktem, bym powiedział, jeśli chodzi o jakieś takie mocne zaangażowanie po jednej ze stron przeciętnego Francuza. Natomiast z drugiej strony ten konflikt jest bardzo mocno obecny w debacie publicznej we Francji. Praktycznie każdego dnia mówi się na ten temat. Ze względu na to, że tutaj bardzo właśnie wyraziste stanowisko w tej sprawie zajmuje Francja Niepokorna Jean-Luca Mélenchona, która partia wyraziście lewicowa, która jest też mocno antyizraelska. No i mamy, mamy z, ze strony jej lidera chociażby deklarację o ludobójstwie prowadzonym przez, przez Izrael, wezwanie do tego, żeby Francja i inne kraje europejskie wręcz, wręcz nakładały sankcje na Izrael i tak dalej, i tak dalej. No i mieliśmy, mieliśmy trochę różnych ataków na tle, na tle antysemickim, chociażby na, na kilka, kilka sytuacji ataków na, na młodych Żydów. Z jednej strony tutaj nastroje społeczne wyraźnie są jednak potępiające tego typu, tego typu działania, do tego stopnia, że wręcz aż siedemdziesiąt pięć procent Francuzów jest przeciwnych temu, żeby we Francji mogły odbywać się manifestacje propalestyńskie, tylko dwadzieścia pięć procent obecnie to popiera. Nieco to, więc, więc ten odsetek jeszcze wzrósł w porównaniu do tego, jak to było w październiku zeszłego roku, kiedy ten konflikt się zaczynał, czy może kolejna faza tego konfliktu się zaczynała, wtedy było sześćdziesiąt dziewięć do trzydziestu jeden. Z drugiej strony nie jest też tak, że Francuzi są jakoś wyraźnie proizraelscy, tak jak powiedziałem. Na pewno Hamas, manifestacje takie wyraziście propalestyńskie cieszą się sympatią mniejszości wyraźnej społecznej, no ale z drugiej strony też większość Francuzów chciałaby zakończenia tego, tego konfliktu. Większość Francuzów nie ma tutaj sympatii wyraźnie po jednej czy drugiej stronie. Jak popatrzymy sobie też na tę świeższą sprawę Libanu, no to trzydzieści procent Francuzów uważa, że odpowiedzialnym głównym jest Hezbollah, dwadzieścia dwa procent Izrael, sześć procent Iran, czterdzieści dwa procent nie wiem. I tutaj jak, jak wejdziemy sobie w szczegóły, to widzimy, że najbardziej proizraelska jest stara centroprawica, republikanie, postgoliści, ich, ich sympatycy. Co ciekawe, patrząc na to, że historycznie de Gaulle bynajmniej nie był wyraziście proizraelscy. No i potem względnie proizraelski jest też, względnie proizraelscy są też sympatycy Macrona, no i sympatycy, sympatycy Le Pen też są względnie, względnie proizraelscy. Natomiast z drugiej strony bardziej antyizraelska jest, jest lewica, no i to najbardziej wyrazista lewica Mélenchona jest najbardziej, najbardziej antyizraelska. Tutaj też dokonuje się ciekawa jakby debata wewnętrzna na temat w stosunku do, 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 do Izraela, do, do, do antysemityzmu przy okazji, tak? Ponieważ z jednej strony, tak jak mówiłem, Mélenchon stara się ugrać kapitał polityczny na hasłach antyizraelskich, też dlatego, że po prostu on ma no, stara się na tym zbierać elektorat muzułmański, siedemdziesiąt procent muzułmanów już w ostatnich wyborach na niego głosowało. Z drugiej strony Marine Le Pen stara się na tym, że ona teraz przesuwa, przesunęła się na stanowisko proizraelskie, ugrać swoją grę i zdjąć z siebie tę gębę antysemicką, radykalną, którą, którą miał jeszcze i ojciec ze swoimi słynnymi wypowiedziami na temat Holokaustu jako, i komór gazowych w Oświęcimiu, jako detalu historii, co było jej przez dekady bardzo mocno wypominane i rzeczywiście Le Pen jeszcze kilka lat temu była zdystansowana wobec Izraela.
Mhm.
Natomiast przy okazji tego, tego konfliktu, który zaczął się, czy tej konkretnej fazy tego konfliktu, który zaczął się rok temu, Le Pen przeszła na stanowisko wyraźnie proizraelskie, starając się przedstawić, że to ona walczy z antysemityzmem, a antysemityzm jest lewicowy, a nie prawicowy. I to ona walczy ze skrajną lewicą, jest normalną partią prawicową, a nie ona jest skrajną prawicą. Więc ona też na tym tle stara się przy okazji tego konfliktu normalizować i to częściowo jej się, jej się udaje również, również dzięki temu stanowisku, jakie zabiera ją część, część przedstawicieli środowisk żydowskich, chociaż no, część jest, część jest cały czas anty-Le Pen, część, część nie. No i z trzeciej strony mamy tutaj prezydenta Macrona, jego środowisko, które stara się trochę tak w swoim stylu być, być pomiędzy. To znaczy prezydent Macron, tak jak mówiłem, wydaje, jego, jego sympatycy też są tutaj, też są tutaj podzieleni. Prezydent Macron miał trochę deklaracji proizraelskich, dzisiaj bardziej, dzisiaj bardziej krytycznych, ale też, też, też bez przesady. Tak.
Nie spodziewasz się tutaj jakiejś aktywności, nazwijmy to może militarnej Francji w związku z sytuacją w Libanie?
Nie, nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że Francja będzie dążyć do, Francja będzie dążyć raczej dyplomatycznie do zakończenia tego konfliktu. No, poprzez naciski na Izrael z jednej strony, a z drugiej strony też no, po stronie, po stronie libańskiej na pewno Francja, Francji będzie zależało, żeby, żeby z środowiskami, z którymi Francja ma, ma, ma oczywiście historyczne i, i, i aktualne związki w Libanie, czyli chociaż no, w zasadzie wszyscy aktorzy polityczni w, w, w Libanie mają jakieś relacje z, z Francją, no ale wiadomo, że, że najbliżej jest powiedzmy do tych środowisk chrześcijańskich. No i tutaj Francja na pewno będzie chciała, żeby nie być całkowicie z Libanu wypchnięta i pod tym względem ataki na Hezbollah przeprowadzane przez Izrael mogą być częściowo, częściowo ku temu torować drogę, ponieważ osłabianie Hezbollahu jest osłabianiem wpływów irańskich, ale z drugiej strony Francji też na pewno zależałoby na tym, żeby, ten, żeby ten, ta wojna się zakończyła w taki sposób, żeby się zakończyła możliwie szybko, żeby się zakończyła w taki sposób, żeby ona mogła się przedstawić jako, te, jako ten aktor dążący do pokoju, do równowagi, do, do odzyskania jakiejś chociaż minimalnej stabilności w, w Libanie, no ale to będzie bardzo.
Tak jest, bardzo dziękuję za komentarz. Kacper Kita dzisiaj dla Państwa.
Dziękuję serdecznie, do usłyszenia.
Dziękuję serdecznie za odsłuchanie tej audycji. Zachęcam oczywiście do kliknięcia subskrybuj, obserwuj oraz wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite. Do usłyszenia.